Poranek R D C. Zawsze dla Ciebie.
R D C.
Nasz gość, doktor Piotr Potejko, dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Prawnik, wykładowca Uniwersytetu Warszawskiego. Razem ze Studium Obywatelskim imienia Pawła Adamowicza kontynuujemy cykl rozmów z wykładowcami studium. Dziś będziemy mówić o cyberbezpieczeństwie, nie bez kozery. W cyberprzestrzeni trwa dzisiaj wojna Rosji z Polską. Jesteśmy najbardziej atakowanym państwem w Unii Europejskiej, mówi wicepremier i minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski. A proszę powiedzieć, panie doktorze, po co są te ataki?
Ha.
Co jest celem?
Tak naprawdę, tak naprawdę te cele są różnego rodzaju, tak? Od, od militarnych, to co mamy, to co mamy na przykładzie wojny w Ukrainie, polityczne, ekonomiczne, ale często też gdzieś przestępcze, bo przecież, przecież coraz częściej też mówimy o, o, o kwestiach związanych z osobami wykluczonymi cyfrowego, gdzie te przestępstwa na wnuczka i tak dalej, w które, w które w internecie przestępstwo tak zwane O L X-owe, które stało się teraz bardzo popularne, czyli wyciąganie pieniędzy poprzez różnego rodzaju platformy handlowe, to takie zachowania, zachowania typowo, typowo kryminalne, więc tych, tych wątków ataków cyber jest, jest bardzo dużo. Nie zapominajmy też o, o, o kwestiach związanych z pozyskiwaniem informacji, kradzieżą informacji, bo często też tu, tu Rosja jest takim, takim państwem, które wykrada informacje. My do końca nie wiemy, co z tymi informacjami robi. Oni zbierają te informacje, przetwarzają, czekają na odpowiedni, na odpowiedni moment i wykorzystują te informacje do, do różnych, do różnych celów. Mieliśmy przykłady już w, w historii takich, takich działań w cyberprzestrzeni związanych właśnie z wykorzystywaniem informacji, bo, bo tak naprawdę w cyberprzestrzeni chodzi o dane informacje. To jest ten główny, główny element e, związany z, z przestępstwami w cyberprzestrzeni i odpowiednim oddziaływaniem przez te informacje na całe społeczeństwa, na firmy albo na poszczególnych e, obywateli, e, tak jak mieliśmy w przypadku wyborów w Stanach Zjednoczonych, w Mołdawii czy w, w paru innych miejscach, w paru innych miejscach na świecie.
A co może być celem takiego oddziaływania? Jakie skutki w zachowaniach społecznych może chcieć wywołać przez cyberprzestrzeń, przez wysyłanie jakichś informacji yy, przeciwnik?
E, tak naprawdę W głowie mam dwa pojęcia, które się wzajemnie często, często uzupełniają. Pierwsze to jest dezinformacja, która związana jest, była, teraz ona się troszkę rozszerzyła z kwestiami militarnymi, czyli wprowadzanie w błąd przeciwnika poprzez podawanie, ciągłe, systematyczne podawanie nieprawdziwych informacji, które wywołują u odbiorcy to wrażenie, że to kłamstwo wielokrotnie powtarzane staje się, staje się prawdą. A co dalej idzie, manipulowanie często również świadomością człowieka przy dokonywaniu wyborów. I tu mamy bardzo szeroki zakres takiego, takiego oddziaływania, bo ta manipulacja może dotyczyć różnych sfer życia człowieka, bo to nie muszą być kwestie polityczne, kwestie dotyczące wyborów, o których tak często teraz, często teraz mówimy, ale również kwestie takich prostych wyborów ekonomicznych, doboru produktu, odpowiednich zabiegów marketingowych, tak żebyśmy ulegali pewnym trendom, tendencjom, które widzimy teraz w świecie. Tak jak się, jak się w znakomity sposób poprzez cyberprzestrzeń manipuluje chociażby młodymi ludźmi, którzy ulegają pewnym trendom, modom, które kreowane są teraz tak naprawdę w tym wirtualnym świecie, w cyberprzestrzeni, gdzie ci młodzi ludzie w mniej lub bardziej świadomy sposób klikają na odpowiednie, odpowiednie ikonki, wybierając czy będąc manipulowanym w tym, w tym świecie cyber.
Czyli celem tych cyberataków jest wpływanie na zachowanie tego społeczeństwa, które się atakuje i w ten sposób można moderować zachowanie większych grup ludzi w tę albo w inną stronę, w takim pożądanym kierunku, przejąć kontrolę.
Ale oczywiście mamy w ostatnim czasie przecież głośne protesty państw przeciwko Elonowi Muskowi, który poprzez swoje aplikacje, poprzez swoje działania w cyberprzestrzeni związane z różnymi elektronicznymi działaniami wywiera wpływy nawet na całe państwa. A tak, powodując, powodując różnego rodzaju działania. Głośna sprawa sprzed, sprzed kilku lat Brexitu w Wielkiej Brytanii, gdzie społeczeństwo było również manipulowane przez państwa. Tu państwo manipulowało państwem poprzez właśnie cyberprzestrzeń w dokonaniu wyboru. Tam również była wprowadzana dezinformacja. Tu pojawia się ta Rosja bardzo często, tak, która, która przekazuje te, te fałszywe informacje, ale nie tylko Rosja, bo wiele państw stosuje, stosuje tego rodzaju, tego rodzaju metody. No tutaj w przypadku, w przypadku Muska to mówi się o, o oddziaływaniu również Stanów Zjednoczonych, które wpływają na, na polityki różnych, różnych państw, moderując jakby tą całą światową wiedzą, która jest w cyberprzestrzeni. W związku z tym od pojedynczego człowieka do państw albo nawet do związków państw, tak? Bo to tego też nie da się, tego też się nie da, wykluczyć.
Ale każdy z nas ma takie doświadczenie, że jak wejdzie do internetu, gdzieś zajrzy, to potem jest bombardowany różnymi informacjami związanymi z tą sprawą. Czy to jest tak, że jak wchodzimy do internetu, to musimy się po prostu pogodzić z tym, że ileś podmiotów będzie chciało na nas wpływać, będzie chciało wpływać na nasze decyzje?
Znaczy ja bym, ja bym raczej nie używał słowa będziemy musieli się pogodzić, tak? Możemy to w pewien sposób tolerować, powinniśmy to weryfikować, bo tu jest najważniejsze, ten zalew informacji, który, który jest, różnego rodzaju informacji, bo coraz częściej mamy z tym problem. Ja rozmawiam z młodzieżą na uniwersytecie, z czym oni mają problem i oni mówią z weryfikacją informacji. Może warto, czasami nawet takie są wypowiedzi, może warto byśmy, żebyśmy wrócili do świata analogowego, e, sprawdzając pewne informacje albo wytworzyli w cyberprzestrzeni pewne zaufane strony, co do których będziemy w stu procentach pewni, że przekazują wiarygodne e, informacje. Takie strony oczywiście są, to większość stron rządowych, e, wszystkie strony rządowe, przepraszam, to są strony wiarygodne, przekazujące wiarygodne informacje. E, Problem jest w tym, że my do końca nie wiemy przy tym zalewie informacji, jak sprawdzać, jak weryfikować. Średnia czas życia informacji to jest kilkanaście sekund. No już nie mówi się o minutach czy o dniach, tak? To tylko o sekundach. Tak duży jest, tak duży jest zalew tej informacji, że mamy problem z weryfikacją. Przyjmujemy często te informacje jako pewnik. To takim wyznacznikiem wśród młodego pokolenia jest często Facebook, prawda? Jako, jako taki element. Często mówimy, że Facebook jest nową Wikipedią, czyli takim źródłem, w którym, w którym młodzi ludzie korzystają z informacji, ale nie tylko młodzi. Każdy z nas ulega pewnym, pewnym tendencjom. Google Maps jest takim najlepszym rozwiązaniem, gdzie już nie umiemy czytać map, tylko ślepo oddajemy się um, aplikacji, która prowadzi nas gdzieś do określonego celu i nie zastanawiamy się nad tym, czy dobrze nas prowadzi, czy źle prowadzi, czy to jest optymalna droga, czy nie jest optymalna. Po prostu ślepo wklepujemy i nie weryfikujemy. No to jest znak czasów oczywiście, znak nowych technologii, tego szumnego pojęcia sztuczna inteligencja, która, która pojawia się w tym pozytywnym i negatywnym znaczeniu oddziaływań programowych, oddziaływań na człowieka.
Królowa Śniegu Andersena zaczyna się od takiej historii, kiedy diabli biorą lustro, które wszystko zniekształcało, oni mieli z tego dużą uciechę i do góry chcieli, żeby Pan Bóg się odbił w tym lustrze. No ale nie udało się, ono się rozbiło i drobne fragmenciki tego lustra trafiły w, w oczy i serca różnych ludzi, którzy już potem inaczej patrzyli na świat, przeglądając się tak, jak my się przeglądamy w internecie. Myśli pan, że to jest dobra metafora sztucznej inteligencji?
Myślę, że nie do końca, bo sztuczna inteligencja wykonuje to, co człowiek jej zada. Czyli tak jak my zaprogramujemy sztuczną inteligencję, bo nie ma takiego tworu jak, jak sztuczny umysł, sztuczna inteligencja. To jest po prostu pewien program, który wykonuje, analizuje, przegląda bazy i podaje nam gotowy, gotowy materiał. To jest świetny przykład, są ostatnie święta, gdzie sztuczna inteligencja wysyłała na różnych portalach zdjęcia świąteczne. Większość tych zdjęć była nieprawdziwa. Ludzie w różnych sytuacjach. Było to bardzo popularne, w, szczególnie wśród starszego pokolenia, które przyjmowało to jako pewnik, że te zdjęcia są, są prawdziwe. Tu mamy takie no, negatywne trochę wykorzystanie tej, tej sztucznej inteligencji, ale, ale może dzięki tej sztucznej inteligencji pewne procesy jesteśmy w stanie tak przygotować, że one będą dla nas łatwiejsze, że będziemy uzyskiwać pewne odpowiedzi w sposób wiarygodny, pod warunkiem, że zostanie ona zaprogramowana w odpowiedni sposób i będzie nam służyła jako obywatelom, tak? Jako, jako taki element wsparcia.
A kto ma o tym decydować?
No, mamy przecież Ministerstwo Cyfryzacji, mówię o naszym kraju, tak, mamy.
Czyli polityk.
No, ale w dużej mierze politycy decydują o, o, o kwestiach życia w naszym kraju. No, całe prawo tworzone jest również przez, przez, w dużej mierze przez polityków, więc to nie polityk, to eksperci, którzy przygotowują pod kierunkiem oczywiście polityka, ministra. No, tego się nie da, tego się nie da wykluczyć. Tak jest w większości państw. Jeżeli nie, tego nie będzie, to w pewnym sensie będziemy mówili o anarchii w cyberprzestrzeni też, która, której, która też występuje.
A co jest groźniejsze, takie właśnie cyberataki polegające na wpływaniu na rzesze ludzi, wywoływaniu emocji, czy przejmowaniu kontroli nad zachowaniem jakichś grup społecznych, czy hakowanie elektrowni, wodociągów w jakichś trudnych chwilach, przejmowanie bezpośredniej kontroli przez internet nad jakimiś no, zespołami, które nadzorują na przykład to, że mamy prąd, mamy światło, albo nie mamy prądu i nie mamy światła.
E, trudne pytanie, ale odniósłbym się do skutków, e, które takie ataki powodują. W pierwszym przypadku, gdzie mówimy o manipulacji, o wywieraniu wpływu na grupy, nie wiemy, jaki będzie do końca skutek. Jak negatywny bądź pozytywny będzie tego skutek. Manipulujemy w dłuższym okresie czasu i możemy przyjąć sobie kilka punktów, które chcemy osiągnąć, ale nigdy do końca nie będziemy wiedzieli, jak, jakie będzie, jaki ten społeczny odbiór tej manipulacji będzie i czy to, co założyliśmy, będzie zweryfikowane tak, jak chcemy. W przypadku ataków, bo tu mówimy o infrastrukturze krytycznej, którą, którą pan redaktor poruszył, efekt mamy tak naprawdę natychmiast. Wyłączenie, wyłączenie elektrowni, ograniczenie dopływu, dopływu wody, to, to z czym mamy teraz do, do czynienia, ten efekt jest, jest natychmiastowy. Widzimy ten efekt w postaci jakiegoś zdarzenia krytycznego, bo tak, tak to jest określane. I teraz pytanie, jak my się przed tym bronimy, tak? Jak się do tego przygotowujemy, bo coraz częściej nie mówimy już o samym ataku i samym efekcie, no bo to już jest wymierne działanie, widzimy, co się dzieje, tylko raczej o tym elemencie poprzedzającym te wszystkie działania. Czy widzimy pewne symptomy, czy widzimy pewne zagrożenia, które możemy wyeliminować i możemy profilaktyką przeciwdziałać tego typu działaniom. Na ile jesteśmy przygotowani, tak?
A jesteśmy przygotowani?
A Myślę, że w dużej mierze tak. Pokazują akurat, akurat w, w, w Europie, również, również u nas zmiany przepisów w tym zakresie, no bo za chwilkę będziemy mieli do czynienia z pewną małą rewolucją w tym zakresie. Wchodzą nowe przepisy w całej Unii Europejskiej, bo to są przepisy N I S dwa, które, które będą związane właśnie z takim przygotowaniem się, profilaktyką, szkoleniem, edukacją. Ja, ja nie do końca, nie do końca chcę, chcę tego słowa używać. Edukacja to jest bardzo ważne słowo, ale ono często nam się kojarzy, edukacja, czyli idziemy na kolejne szkolenie, które musimy przeprowadzić. Bardziej edukacja w, ja traktuję jako rozumienie problemu, tak? Jako ident- tak, świadomość, identyfikacja, świadomość.
Czyli taka świadomość tego, jaki jest ten świat.
Tak, dokładnie.
Czyli pan wierzy w człowieka, że jak człowiek będzie miał świadomość, to zachowa jakiś zdrowy rozsądek wobec tych wszystkich rzeczy, które niesią, niosą ze sobą nowe technologie.
Ale absolutnie tak. Bez wiary w człowieka nie mielibyśmy funkcjonującego świata. Bez wiary w zdolności człowieka.
A nie ma pan wrażenia, że ten człowiek jest trochę zagubiony w tej chwili, zwłaszcza na zachodzie Europy?
W... Ale absolutnie. A nie tylko na Zachodzie. U nas, u nas też ja rozmawiam bardzo dużo z młodzieżą w, w różnych zakresach wiekowych i młodzież też jest bardzo mocno zagubiona w tym, w tym świecie, w czytaniu tego, tego świata.
Czyli bardziej podatna też na manipulacje.
Absolutnie tak. Absolutnie tak. Brakuje takiego elementu trochę mentorstwa, wskazania drogi, wyjaśnienia pewnych, pewnych elementów, pewnych kwestii, które, które no, musimy uczyć, bo, bo to jest tak naprawdę nauka młodego pokolenia. Takie jakie młode pokolenie, tak później będzie wyglądał nasz, nasz świat i, i my będziemy później tak wyglądać, jak, jak my teraz nauczymy, nauczymy młodzież odbierania, postrzegania tych wszystkich zagrożeń, które są. Nie tylko w cyberprzestrzeni, bo przecież tych zagrożeń na świecie w nadchodzącym czasie mamy bardzo, bardzo dużo. Niestety mamy bardzo, bardzo dużo, tak? Tych Tych punktów jest bardzo, od zagrożeń militarnych, zagrożenia społeczne, te związane z cyber, zagrożenia ekonomiczne, ekologiczne, tych, tych, tych elementów tego, tego takiego możliwości oddziaływania, czy to w cyberprzestrzeni, czy nie, bo tych zagrożeń hybrydowych, tak zwanych hybrydowych jest, jest bardzo dużo. Ja sobie ich wynotowałem tu aż kilkanaście.
Ale zmierzamy do tego, że współczesna wojna nie musi tak wyglądać jak na filmie Czterej pancerni i pies. Może po prostu polegać na tym, że się na jakichś obszarach wywołuje chaos, zamęt, także przy użyciu tych instrumentów, o których mówimy. I trzeba mieć tego świadomość, jakoś się na to przygotowywać. Zaraz po mm, wybuchu pełnoskalowej wojny w Ukrainie R C B opublikowało taki poradnik Bądź gotowy. Czy pan zna ten poradnik?
Oczywiście, to nie tylko, nie tylko R C B, bo, bo, bo również eksperci takie poradniki, poradniki e, przygotowali. E,
A jak pan myśli, jaka część naszych słuchaczy teraz miała do czynienia z takim poradnikiem?
hmm. <laughs> e, Myślę, że niewielka grupa, chociaż zainteresowanie społeczne tym przygotowaniem do e, jest bardzo, bardzo duże. Ja w Warszawie mam bardzo dużo pytań na, na konferencjach, na spotkaniach dotyczących tego, co robi prezydent Trzaskowski między innymi, czyli ta identyfikacja schronów w Warszawie. Coś, o czym nie myśleliśmy przez wiele, wiele lat i nagle warszawiacy zaczęli się zainteresować bezpiecznymi miejscami w przypadku jakiegoś takiego już zagrożenia faktycznego.
I pan wie, gdzie jest w pobliżu pana zamieszkania ten bezpieczny schron?
Tak, akurat wiem. To nie jest informacja niejawna. To są dwie stacje metra, metro Mokotów i metro Racławicka specjalnie.
Czyli warto się tym zainteresować.
Absolutnie, absolutnie tak.
Ten poradnik Bądź gotowy jest na stronach R C B i podobno cieszy się sporym zainteresowaniem.
To
Na stronach internetowych.
tak. Tak, bo, bo to zainteresowanie, ta świadomość tego, jednak mamy, e, mamy bezpośrednie działania wojenne przy naszej granicy, tak? No może nie tuż, tuż, ale jednak e, to zagrożenie gdzieś nawet w, w informacjach przekazywanych przez polityków, e, którzy mówią, musimy się przygotować do ewentualnych działań. To nie jest straszenie. To jest budowanie świadomości tego, że musimy myśleć o pewnych zagrożeniach, musimy myśleć o przygotowaniu się do pewnego rodzaju, do pewnego rodzaju działań, z którymi nie mieliśmy dotychczas do czynienia. Ja nie chciałbym, żeby to było. Ja, ja bym się nie chciał tym interesować. Absolutnie. Ja bym wolał, żeby panował pokój, żeby nie było takich, takich sytuacji. Natomiast, natomiast no właśnie budowanie tej świadomości.
Chcesz pokoju? Szykuj się na wojnę.
Nie, ja bym powiedział, chcesz pokoju, utrzymuj ten pokój. E, działaj dyplomacją, a nie szykuj się na wojnę, bo wojna jest tym ostatnim elementem, tym najgorszym. Jak zawodzi już wszystko, a no to wtedy gdzieś pojawia się ten element wojny. Ja absolutnie wykluczam a, taki, a, taki standard.
Utrzymuj za wszelką cenę pokój, bo to jest jedyna droga do tego, żebyśmy żyli bezpiecznie, szczęśliwie, jakkolwiek to zabrzmi.
Pytanie, czy w tym dzisiejszym świecie wszystkie spory da się pokojowo rozstrzygnąć? No jak się patrzy na to, co się dzieje, to człowiek ma wątpliwości. A niech pan powie, czy w takim bezpieczeństwie kraju ma znaczenie też głębokość sporu politycznego?
Oczywiście, że tak. Głębokość, jakość tego sporu, możliwość przedstawienia własnych argumentów.
Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta?
Jeżeli to jest rozwiązanie pokojowe, dlaczego nie? Może, może też zmieńmy to przysłowie. Nie gdzie dwóch się bije, czy tylko gdzie dwóch dyskutuje, tam trzeci mądrze niech z tego korzysta. Z tej wiedzy przekazywanej przez tą dwójkę i przedstawi nowe rozwiązanie, tak? To jest najlepsze, e, najlepsze działanie. Nie mówmy o bójce, mówmy o, e, o dyplomacji, mówmy...
No ale jak pan patrzy na polską scenę polityczną, to pan widzi dyskusję czy bójkę?
Ja raczej widzę dyskusję. Na szczęście widzę dyskusję, bo mieliśmy już kilka parlamentów niedaleko nas, gdzie dochodziło do bujek. Na szczęście u nas jeszcze takich sytuacji nie było i oby w, w najbliższych, najbliższych latach do tego nie dochodziło. Chociaż poruszył pan redaktor bardzo ważny element polaryzacji społecznej. To, co widzimy na całym świecie. Ta polaryzacja, która, która właściwie jest wszędzie. Tak? Widzieliśmy to w Stanach Zjednoczonych, widzimy to w Niemczech, widzimy również u nas. To nie ma co ukrywać, że ta polaryzacja, która jest jednym, jednym z takich właśnie elementów zagrożeń współczesnego świata, polaryzacja społeczna, która w historii jak sinusoida, ona pojawiała się już wcześniej i wiemy, do czego doprowadziła taka polaryzacja osiemdziesiąt sto lat, sto lat temu. Ja też patrzę trochę na to, na to z niepokojem, na tą taką mikropolaryzację, o której pan redaktor powiedział w naszym.
Dlaczego? Dlaczego tak ważna jest ta spójność społeczna?
No bo jak się pojawiają spory, a spory nie są rozwiązywane, to potem często pojawiają się po tych sporach konflikty. E, tak, te konflikty w...
To jak w panu Tadeuszu.
Ro-
Spór Horeszków z Soplicami rozstrzygają Rosjanie.
e, no oby tak u nas, oby tak u nas nie było. Aczkolwiek proszę zwrócić uwagę, bo poruszył pan redaktor jeszcze jeden element, jeszcze jeden element zagrożeń, szpiegostwo.
Mamy minutkę.
Czyli manipulowanie informacjami, wykradanie informacji, to, z czym mamy do czynienia w naszym kraju, gdzie Rosjanie poprzez swoich szpiegów, a mieliśmy już takie zatrzymania w ostatnim roku przez te, chociażby A B W, próbują wywierać wpływ na nasze społeczeństwo, żeby do tych sporów właśnie negatywnych dochodziło.
Doktor Piotr Potejko, prawnik, wykładowca Uniwersytetu Warszawskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu redaktorowi, dziękuję państwu.
Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Obyśmy byli bezpieczni.
No i mówmy o tym w taki sposób też, żeby nie straszyć, ale żeby budować świadomość.
Absolutnie tak, absolutnie tak. Uczmy się i budujmy świadomość.
Dochodzi w pół do dziewiątej, za chwilę wiadomości, potem spotkanie z komentatorami.